Zadanie 8 czerwiec 2025. Wielomian f zmiennej rzeczywistej x jest określony wzorem f od x równe x do potęgi trzeciej dodać ax kwadrat dodać bx dodać c, gdzie a, b oraz c należą do liczb rzeczywistych. Liczba minus 2 jest miejscem zerowym tego wielomianu. W kartezjańskim układzie współrzędnych xy styczna do wykresu wielomianu f w punkcie A o pierwszej współrzędnej minus 2 przecina ten wykres w punkcie 1, 9. Wyznacz wzór wielomianu f, zapisz obliczenia. No to jak się zabierzemy za takie zadanie? Najpierw zapiszmy sobie może te wszystkie warunki. Czyli wiemy, że f od minus 2 to jest 0, bo to jest miejsce zerowe wielomianu. No jeżeli tak, to może ten wielomian nasz pokażemy. F od x równe x do trzeciej i tak dalej. No możemy sobie od razu to zapisać, czyli nasze minus 2 jest x, a 0 jest y. No to zapisujemy. 0 równa się minus 2 do potęgi trzeciej, to jest minus 8. Dodać a razy minus 2 do kwadratu, czyli dodać 4a. Dodać bx, czyli odjąć 2b i dodać c. I to jest pierwszy warunek. Możemy sobie zapisać, że on będzie wyglądał tak. 4a odjąć 2b dodać c równa się 8. Drugi warunek. Było powiedziane, że mamy punkt P o współrzędnych 1, 9 i znów jedynka jest x, dziewiątka y, czyli piszemy 9, jedynka jest x, 1 do potęgi trzeciej to jest 1, 1 do kwadratu razy a to jest po prostu a, 1 razy b to będzie b i c. No i też sobie to przeróbmy. A dodać b dodać c to jest 9 odjąć 1, czyli 8. Czyli mamy drugi warunek. No i trzeci warunek. Trzeci warunek a jest równe minus 2 i f od minus 2, czyli minus 2 i 0. No i teraz tam była mowa o stycznej do wykresu funkcji. No to zapiszmy sobie wzór. Wzór wygląda następująco. Y, czyli f od x minus f od x0 równa się f' od x0, czyli współczynnik kierunkowy, razy x minus x0.
Od razu możemy napisać, że f od x0 jest równe 0. No i teraz tak. Co możemy dalej zrobić? No możemy policzyć pochodną po x tego naszego wielomianu. Czyli f' od x będzie równe. I teraz tak. X do trzeciej pochodna to jest 3 razy 1, czyli 3, razy x do potęgi o 1 niższej, czyli do kwadratu, dodać 2 razy a razy x do potęgi o 1 niższej, czyli do pierwszej, i dodać b razy 1, czyli b, no i x do potęgi zerowej to jest 1, pochodna ze stałej wynosi 0. No możemy to zapisać jakoś może ładniej, tak? 2ax plus b. No i teraz wiemy, że pochodna od minus dwójki wynosi, może inaczej jeszcze, może zapiszmy tak, że f od x0 to będzie f' od x0, czyli pochodna w punkcie, to jest pochodna w minus dwójce, czyli 3 razy i teraz minus 2 do kwadratu, dodać 2 razy a i razy x, czyli minus 2 i dodać b. Czyli to będzie minus 2 do kwadratu, 4 razy 3, 12, odjąć 4a i dodać b. No to do naszego wzoru możemy wstawić to f od x0, czyli napiszemy, że y jest równy, to będzie to przejście, y jest równy, no i teraz mamy 12 odjąć 4a dodać b razy x dodać 2. Dlaczego tak? Dlatego, że mamy minus x0, a x0 było minus dwójką, czyli minus minus 2 to jest plus 2. No i teraz możemy dalej powiedzieć, że P, czyli ten punkt, przez który przechodzi nasza prosta, to jest 1, 9, czyli ma współrzędne 1, 9, czyli dziewiątka jest tym y i to jest 12 odjąć 4a dodać b razy 1 dodać 2, czyli po prostu 3. No to teraz zapiszmy, że 9 to jest 12 odjąć 4a dodać b i razy 3. Dzielimy to obustronnie przez 3, czyli 3 to jest 12 odjąć 4a dodać b. No i 4a przeniesiemy na lewą stronę, plus b przeniesiemy, będziemy mieli minus b i to jest 12 odjąć 3, czyli 9. Czyli mamy Pierwsze, drugie i trzecie równanie. No i z tych równań musimy zbudować układ równań i go rozwiązać. No to zapiszmy. Pierwsze to jest 4a minus 2b plus c równe 8. <clears throat> Drugie to jest a plus b plus c równe 8. I trzecie 4a minus b równe 9. No i teraz co możemy z tym zrobić? No na przykład, ok, pierwsze, drugie, trzecie teraz. Na przykład weźmiemy sobie pierwsze i drugie. Czyli 4a odjąć 2b dodać c równe 8 i a dodać b dodać c równe 8. No stąd wynika, że 4a minus 2b dodać c jest równe 8 i a plus b plus c też jest równe 8, czyli 4a minus 2b dodać c jest równe a plus b i plus c. Jeżeli 4a minus 2b plus c jest równe a plus b plus c, c nam się skróci, a przeniesiemy na drugą stronę, będzie 4 odjąć 1, czyli 3a i to będzie równe b dodać 2b, czyli 3b, czyli a i b to są te same wartości. No jeżeli tak, no to możemy wskoczyć do trzeciego. No i w trzecim mamy 4a odjąć b równe 9, czyli skoro a i b to jest to samo, to mamy 4a odjąć a równe 9, czyli 3a to 9, czyli a to 3. Jeżeli a to 3, to b to również 3. A jeżeli tak, to a plus b plus c równe 8 oznacza, że mamy 3 dodać 3 i dodać c równe 8, czyli c to 8 odjąć 3 plus 3, czyli 6, czyli 2. Czyli mamy a równe 3, b równe 3, c równe 2, a to oznacza, że nasze f od x to jest x do trzeciej plus ax kwadrat plus bx plus c, czyli x do potęgi trzeciej dodać a, czyli 3x kwadrat, dodać b, czyli 3x i dodać c, czyli 2. I to jest koniec zadania.